Witam serdecznie na moim najnowszym filmie. Chciałem wam pokazać nowe umiejscowienie modeli. To jest stare, tutaj jest ta droga, miejsce mi się zwolniło, zaraz trochę tam poukładam te samochody. Ale tak, mam gablotki, mi się tutaj na półce zwolniło miejsce, poustawiałem ładnie samochody, może wam je pokażę. Część z nich na pewno widzieliście, a jeżeli nie, to teraz zobaczycie. Tutaj składam tramwaj na zlecenie. A ten jest ten mój, którego widzieliście. Ten Jelcz też jest na zlecenie, a tego Jelcza będę sprzedawać na Allegro na licytacji. Półeczka na autobusy. No to widzicie te samochody tam. Zaraz je poukładam i pokażę wam, jak to wygląda. No, teraz poukładałem, nie ma takiego korka jak kiedyś. Jest ruch płynny, można powiedzieć. Jeszcze te samochody z kurzu powycieram i już w ogóle będzie magia. No, pewnie tego nie widzicie, ale odkurzyłem z kurzu wszystkie te samochody. Jeszcze w sumie właściwie powinienem asfalt odkurzyć, ale to zostawię sobie na potem. Tutaj na parapecie mam taki trochę bałagan. Będę to musiał uporządkować. Miałbym wtedy miejsce może na jakieś dodatkowe samochody. No, w tym czasie ja się pójdę ogarnąć, bo mam do sprzedaży, muszę zawieźć kolesiowi dwa modele i później będę mógł jeszcze wysłać innemu kolesiowi modele. No i mam oczywiście tą robotę, o której jeszcze nie mówiłem, ale to powiem wam później. Dobra, witam, właśnie wracam do domu. Jak dostanę potwierdzenie przelewu, to jeszcze zahaczę o kuriera, a jak nie, to nie. Pozbyłem się autobusa Mercedesa, tego dużego w skali 1:43. Pozbyłem się Mercedesa drabiny również. O, to jest, kurde. Tam, jak ona się nazywa, ten garb cholerny. Cały czas zapominam o tych garbach i potem ostro muszę hamować, mniejsza. No i jak dojadę do domu, to wystawię Jelona. Tego też tego dużego na Allegro. Mam nadzieję, że mi zejdzie w miarę szybko. No, mam nadzieję, że lubicie jazdę ze mną samochodem. Jeżeli tak, to wam trochę nagram i przyspieszę.
Teraz chciałbym wam pokazać mniej więcej, jakie samochody mniej więcej miałem w ofercie, albo mam nadal. Czyli możecie sobie pooglądać, jest Ford Focus, teraz będzie Garbus. Trochę tych samochodów jest. To są auta na handel typowo. Po tym filmie pokażę wam inne samochody, które sobie na przykład skleiłem, bo skleiłem sobie BMW, to pokażę wam w kolejnym filmie. Parę rzeczy tam porobiłem, sprzątnąłem ten parapet dzisiaj, trochę biurko sprzątnąłem. Jak sprzątnę w ogóle całe biurko, to wam pokażę, bo dzięki temu też mam gdzie kłaść te modele. Sklejam sobie tramwaje, no, trochę tego jest, także materiał na filmy będzie. Że oglądajcie sobie do końca te samochody, jakie miałem. Możecie zawsze do mnie pisać, się pytać, czy ten samochód, który wam się spodoba, czy on jest aktualny, zawsze można kupić. No ja się tymczasem z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Obejrzyjcie sobie do końca wszystkie samochody. Pa!